Deltaka. Trochę na spontanie testujemy właśnie z wektorem.
Na zabijać.
Nie stwierdzą, że herezja i że nie.
Tak, wiem, że zabijać.
Tutaj mamy przykładowo gumę Maple Leafa.
Łowiska polowe. Generalnie jest tutaj robione jeszcze.
Wymiana sprężyny jest naprawdę czemu mnie trzech żera rozpierdalasz?
Banalnie prosta.
Mnie bardziej martwi, że tutaj jest jedna śruba zajebana i to tak się zastanawiam, jak tutaj wrzucić cenzurę.
Moja babcia.
A może...
To nie. Czekaj, jak było oznaczone zawody?
Dobra, jebać to.
Czekaj, zawody.
A są samochody takie y, terenowe, żeby się pobawić?
No gdzieś tu muszą być. Tak.
Masz taki?
Mam.
To daj mi go.
Czekaj, jeden wyścig. Widziałeś, jak mu maska ładnie podskakuje?
No.
Oj.
Nie no, kurwa, mam nadzieję, że to też będzie na filmiku. O, pokaż, co potrafisz na to.
<clears throat> Nigdy.
Zaraz zobaczymy.
Gorsze auto. Dobra. To było do trzech, jak dobrze pamiętam. No. <clears throat> Coś mówiłeś? Ja myślę, że nic.